Siemaneczko kochani, w dzisiejszym filmie będziemy jeść, a dokładnie będziemy jeść pizzę, najdziwniejsze pizze, jakie udało mi się znaleźć w Trójmieście. Między innymi będziemy jedli pizzę zrobioną całkowicie z sushi, czy też najdroższą pizzę w Polsce, także oglądajcie do końca. A tymczasem jesteśmy już pod pierwszym lokalem, w którym zjemy naprawdę bardzo ciekawą pizzę. Ogólnie w Trójmieście widziałam kilka pizz w tym rodzaju, ale ta kompozycja najbardziej przypadła mi do gustu, także idziemy ją sprawdzić.
Jesteśmy już w lokalu, zamówiłyśmy sobie też herbatkę zimową, bo że ja kocham herbatki zimowe. Moim hobby jest chodzenie po lokalach i testowanie różnych herbatek zimowych. A ta wygląda tak ślicznie, tak ten. I co to jest? Mam do tego ciasteczko.
Cantuccini.
No jakieś ciasto, ale słuchajcie, nie...
<laughs> Jakieś ciasto.
No jakieś ciasteczko, co nie? Ale nie to nas w tym momencie interesuje. Przyszło nam coś, na co tutaj tak naprawdę przyszłyśmy, na co czekamy. Jest to, kochani, słodka pizza. Jedliście kiedyś słodką pizzę? Ja nigdy nie jadłam słodkiej pizzy. W Gdańsku znalazłam pizzerię, tutaj wam wrzucę TikToka i ta pizza była taka naładowana cukrem, po prostu ona była z nutellą, z jakimiś M&M'sami, po prostu no cukier z cukrem. Ale ostatnio przez przypadek trafiliśmy do innego lokalu i zauważyliśmy, że tutaj też jest słodka pizza. Tylko ta kompozycja smakowa wydaje mi się, że jest fajniejsza, bardziej podpasowująca pode mnie, pod moje kubki smakowe. Mamy tutaj pistację, białą czekoladę, mascarpone, nie wiem w sumie co jeszcze, nie pamiętam, ale fiu, fiu, fiu.
Fiu, fiu, fiu.
Nie wiem jak ty, ja kocham pistację, więc pokładam bardzo duże nadzieje w tej pizzy.
Mhm. Ogólnie jest dobra, jest ciekawa. Nie smakuje jak pizza, tylko jak jakiś wypiek po prostu z pistacjami.
No właśnie, bo generalnie ta pizza nie znajdowała się pod pizzami, tylko jako w zakładce desery. Wydaje mi się, że to jest kwestia tego, że ludzie zazwyczaj jak widzą słodką pizzę, to mają takie...
A to bez sensu.
A mnie to zaciekawiło, bo ja to zobaczyłam w sekwencji desery i dowiedziałam się dopiero, że to jest pizza, a mi się spodobały po prostu składniki, które tam były i bardzo mnie to zaciekawiło.
Mhm. Te mascarpone trochę tą słodycz niweluje, przez co nie zapychasz się od razu tym, nie?
Ale to jest dobre, o ja cię nie mogę. To jest połączenie dwóch rzeczy, które kocham najbardziej, czyli słodycze i pizza. Tak jak Paulina mówi, sama pizza jest dosyć słodka, mascarpone fajnie to, że tak powiem, łagodzi. Moim zdaniem spoko, jak macie ochotę spróbować czegoś innego, takiej słodszej, albo na deser. O, to jest idealne na deser po prostu. Po pizzy.
Imagine, jesz w ogóle dwie pizze, nie? Jakby jedną taką tradycyjną na wytrawnie, a potem <laughs> jeszcze tą słodką do kawki poproszę.
Witam Was troszeczkę później. Mam tym razem Klaudię ze sobą i zabieram Klaudię na pyszną pizzę. To będzie chyba zdecydowanie najdziwniejsza pizza, którą widziałam. Będzie to pizza z sushi.
Kocham sushi, kocham pizzę, więc idealne połączenie jak dla mnie.
Ja już widziałam filmiki na TikToku z tą pizzą i wyglądała ona bardzo dobrze. Mam nadzieję, że będzie smakowała równie dobrze. Zamówiliśmy już nasze slajsiki sushi pizzy.
Jaki czas na dwa kawałeczki?
Myślę, że nie jest to najgorzej, patrząc na to, że na samo sushi czeka się dosyć sporo czasu. Za dwa slice'y zapłaciliśmy 82 zł. Cała taka pizza to koszt około 290 zł. No jest to naprawdę sporo, jeżeli pomyślisz, że można zapłacić za pizzę prawie 300 zł. No ale taki standardowy zestaw sushi też potrafi kosztować tyle w sumie. No zobaczymy. Mam nadzieję, że będzie to warte swojej ceny. Okej, przyszła nasza pizza. Myśmy generalnie wzięli sobie ją na wynos, ale usiedliśmy koniec końców tutaj, bo tam było dosyć głośno. Powiem wam, wygląda to mega mocno. Jest zapakowane jak takie tradycyjne sushi, są tutaj takie różne dodatki. Mamy oczywiście tradycyjnie imbir i teraz nie wiem, która była moja, która była twoja.
To jest z krewetką, a to wygląda tak na bogato.
To jest z krewetką. To no, musi być na bogato, jak taki jeden slajsik za 4 dyszki.
To jest, moi drodzy, owoc zwany papają. Nie, to nie jest papaja. Co to jest za owoc?
To jest, nie pamiętam właśnie. Nie, nie licz.
Nie figi? Figa?
Nie, poczekaj, ja wiem.
Nie. Nie figa.
Marakuja. Marakuja, brakło mi słowa.
Marakuja. Wiktoria, nie możesz mnie zabierać w takie miejsca publiczne.
Więc dobrze, mamy taką tutaj, takiego boksa, to nie widać, jak takie wieśniary tutaj jedzą. Ale dobra, nie to nas, kochani, interesuje. Interesuje nas ta pizzunia, która prezentuje się mega mocno. Jest sztywna, to jest coś, czego się obawiałam, że ona będzie mocno lecieć, ale jak widzicie, trzyma się super. Mamy tutaj oczywiście listki nori zapieczone chyba w takiej panierce panko. Mogę się mylić, albo to jest tempura, sama nie wiem. Tutaj ciasto mamy zrobione oczywiście z ryżu. Sos od pizzy na bazie serka, podejrzewam Philadelphia śmietankowego. Na wierzchu przepyszny łosoś. To jest kawior, mam posypkę z kawioru z dodatkiem szczypiorku.
Tak.
No wygląda to mocno, widzowie moi.
Smacznego.
Powiem wam, to ciasto przepyszne. Ta panierka, to wszystko jest takie chrupiące, nawet troszeczkę pikantne bym powiedziała, ale taka przyjemna pikantność.
Moje też.
No powiem wam, że to jest takie połączenie, którego nigdy w życiu nie jadłam. Jest to fajna forma, na pewno takie mocne urozmaicenie.
Nie wiem, czy ja na to nie poleję sosu sojowego.
Z sosem czosnkowym.
<laughs> Nie, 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 kochani, to jest oliwa.
Takie...
Zobaczymy. Teraz dopełnia się wszystko. Ja ogólnie nie jestem fanką świeżego łososia, ale na tym naprawdę fajnie mi to wszystko smakuje.
Warta 4 dych za slice'a i 300 za całą.
Powiem tak.
Myślę, że warto.
Ogólnie jest zarąbiste. Nie żałuję, że wydałam 4 dychy za coś takiego, bo myślę, że się tym spokojnie najem, ale raczej zostanę przy tradycyjnych rolkach i jak będę miała ochotę na sushi, to raczej zamówię zwykłe sushi, niżeli taki kawałek pizzy, ale fajnie, że mogłam sobie coś takiego spróbować, jest to coś innego. Polecam, jeżeli lubicie takie dziwne rzeczy, to fajnie to sprawdzić. Na kolejną dziwną pizzę zabieram Paulę. Paula jest miłośnikiem pizzy. Czy domyślasz się, co będziemy jadły? Czy gdzieś już coś ci może wyskoczyło na, nie wiem, Instagramie, na TikToku? Nie? Czyli totalnie się nie spodziewasz, co będziemy jedli.
Dziwną pizzę, ale jako pizzę?
Tak, to jest jakby uznawane jako pizza, ale podobno jest bardzo smaczna i my się o tym zaraz przekonamy.
Nie będę Ci na razie zdradzała, co to jest. Jak przyjdzie pani, mam nadzieję, że uda nam się jakoś porozumieć szyfrem. Niestety nie widzę tej pozycji w menu, albo jestem ślepa, co jest też bardzo możliwe.
Jestem turbo ciekawa, co to jest w takim razie. Co więcej z pizzy można zrobić? <laughs>
Zobaczysz, zdziwiłabyś się.
Dziękujemy bardzo pięknie.
Dziękujemy bardzo.
Zobacz to, patrz jaka fajna pizza.
Ja już nie mogę się doczekać, aż ją zjem.
To tyle z reakcji?
To tyle? Miałeś się zachwycić. Super pizza, słuchaj.
No, przecież to jest calzone.
Ale to nie jest taki zwykły calzone.
A jaki?
Zwykły calzone jest pieczony w piecu, a to jest calzone, który jest pieczony na gorącym oleju.
Na oleju?
Na głębokim oleju, no.
Czyli jest to inna wersja calzone, taka bardziej urozmaicona.
Aha, aha. No.
Także musimy to sprawdzić. Ja bym chciała tak to najchętniej rozerwać, ale to jest tak gorące, że się nie da, więc użyjemy jak normalni ludzie noża i widelca.
Tak.
Dobra, dobra, wygląda to fajnie.
Lepiej wygląda czy smakuje?
Wygląda. <laughs>
Tak szczerze to spodziewałam się czegoś bardziej wow. Nie wiem, jak widziałam to na filmiku, to to wyglądało takie wow, nie? Po prostu mi się aż oczy zaświeciły, byłam wtedy był wieczór, byłam tak głodna, mówię, musimy Bartek na to pojechać. Jest fajny do przegryzienia, ale nie jest to nic takiego nadzwyczajnego moim zdaniem.
Znaczy, wiecie, no tam są składniki z pizzy, więc no to wciąż smakuje trochę jak pizza, ale moim zdaniem smażone ciasto trochę psuje smak. Kojarzy mi się to z lodami smażonymi, bo to jest taka skorupka po prostu usmażona w tym. Zje się, przyjemnie wchodzi, <laughs> nie powiem, że nie.
Jest takie, wiecie, chrupiące. Ja lubię, jak coś jest właśnie takie crunchy, takie chrupiące, więc spoko, ale szczerze mówiąc zdecydowanie bardziej smakuje mi taka zwykła, tradycyjna pizza.
Tak.
Czyli co cię bardziej zaskoczyło, jak byliśmy kiedyś?
Tak, to mnie zdecydowanie bardziej zaskoczyło i gdyby nie to, że już to próbowaliśmy, raczej ta pozycja trafiłaby do naszego rankingu.
Bo to jest niesamowite.
Duży tutaj fajny plus ten serek, chyba to jest ricotta albo coś takiego, fajnie się rozpuszcza, jest taki dosyć kremowy i nadaje temu wszystkiemu ogólnego odczucia.
Tak. Mhm.
Spoko, ale raczej ponownie tego nie zamówię.
Kochani, przyszedł czas na ostatnią pizzę w naszym dzisiejszym zestawieniu. Będzie to najdroższa pizza w Polsce. Jest to pozycja, której najbardziej nie mogłam się doczekać, ale zarazem taka, której boję się najbardziej. Ponownie odwiedzamy Casa di Paolo w Redzie. Także idziemy zobaczyć, czy nam ją w ogóle zrobią. Cześć wujo!
Siema, oj witam!
Słyszałam, że tutaj mogę zjeść najdroższą pizzę w Polsce. Czy to...
Najdroższa pizza w Polsce od wuja Paolo, tak jest.
Z czego ona jest zrobiona, że ona jest taka droga?
Ze złota! <laughs>
<laughs> Okej, to będzie bardzo ciekawie. To co, wuja da radę zrobić nam taką dobrą pizzę?
Naturalnie, z przyjemnością, robimy, lecimy! No i zobacz, takiego przyjaciela dostaniesz na pizzę właśnie. Zaraz będzie gotowany.
Ja nie wiem, to przeraża, nie jestem bardzo ciekawa, ale po prostu jak na to patrzę, ja wiem, że to są wykwintne rzeczy, ale ja chyba jestem po prostu za prostym człowiekiem, żeby jeść takie rzeczy. No ale zaraz się przekonamy.
Dobra, zobacz, teraz jest taka akcja. Wujo przygotował specjalnie na wasze przyjście czarne ciasto, wiadomo, a wiesz dlaczego?
Domyślam się, ale mogę być w błędzie.
No.
Zazwyczaj takie rzeczy farbuje się poprzez węgiel aktywny. Czy mam rację, czy nie?
To prawda, ale po co to wujo zrobił?
Tak.
Ta pizza jest ze złotem, dlatego będziemy ją prezentowali na czarnym.
Ja nie wiem, czy jestem godna, żeby jeść pizzę ze złotem.
Ta najdroższa pizza w Polsce. Zaraz powiem, o co chodzi, jak to wygląda. Dajemy samo ciasto z mozzarellą do pieca.
Że to będzie zupełnie inna pizza niż tą, którą znam.
Tak jest.
Czyli tam nie ma żadnego sosu.
Ani sosu, tak, kapka oliwy, tylko żeby było bardziej soczyście. Zobacz w ogóle, jak określić, jak stwierdzić, kiedy ta pizza jest upieczona, jak ona przy wrzuceniu już jest czarna. Zobacz w ogóle, o co tu chodzi, jak ją dopiec, żeby ciasto nie było surowe. Ja się w sumie będę sugerował mozzarellą w tym wypadku.
A przyszedł już ktoś z ulicy i zamówił tą pizzę, czy nie?
Zdarzało się, no.
Zdarzało się?
To jest, wiesz, to jest pizza na specjalną okazję, rocznica ślubu, rocznica rozwodu.
O!
<laughs> Co kto lubi. Teraz lecimy tak, zobacz. Zaczynamy od kawałków homara, gotowany w białym winie.
Nigdy nie jadłam homara i bardzo się boję.
Ja ci w sumie zazdroszczę, że nigdy nie jadłaś, bo fajnie jest poczuć taki dobry smak pierwszy raz. Zobacz, jadłaś już kiedyś takiego kartofelka?
Znam smak trufli, bardzo lubię trufle, ale nigdy nie jadłam takiej świeżo startej.
O, zobacz, jaki taki fajny, ziemnisty aromat.
Tego jestem bardzo ciekawa.
Czy jedyne co znasz, to smak pasty truflowej.
Fakty, nigdy takiej prawdziwej trufli świeżej nigdy nie jadłam, więc fajnie, bardzo się cieszę.
Okej, mamy trufle. Teraz leci kawior z jesiotra. Lecimy ze złotem.
Ło, jak to jest spakowane.
Czyste, prawdziwe złoto jadalne. Chcesz udekorować? Czy posypiesz taki?
To może ja posypię, bo ja się boję, że mi gdzieś się przyklei coś ten, to szkoda by było.
Proszę bardzo, przyjaciółko, dopraw tą pizzę złotem.
Wykończenie.
Z nieba sypie się złoto, z góry leci złoto, zobaczcie.
Wow, no nie, no powiem wam fancy, fancy.
Fenomenalnie. Dawaj, jeszcze dodamy.
No ja to tak ostrożnie, bo to jest takie drogie, ja tak nie chcę przesadzić, a wujo tam. Nie, no nie mam pytań.
Coś pięknego.
Ja lubię, jak się świeci, ale to jest... No wygląda mocno, to wygląda naprawdę bardzo mocno i stresuję się aż na samą myśl, że muszę to zjeść.
Tak?
Ja bym to tak zostawiła w szkatułkę najlepiej i nie ruszała, szkoda.
W ramkach.
Kroimy i próbujemy.
No i patrzę, wujo aż jest aż cały w złocie.
<laughs> Wujo, złoty wujo.
Złoty człowiek!
Złoty człowiek.
Bawcie się, ja was zostawiam.
Ale
Nie no, ktoś ze
Cała...
weź też!
mną musi zjeść, no co, ja będę sama jadła?
Nie. Ja bym się tutaj stuknął na zdrówko przy tej okazji.
Na zdrówko.
Zdróweczko.
O wow! Pierwszy raz jem homara. Bałam się, że będzie smakować gorzej, szczerze mówiąc, ale fajne, fajny ma taki aromat, fajnie jest przyprawione. Smakuje to spoko.
Ja muszę przyznać, jestem wielkim, co widać czasami na moich shortsach i filmach, ja jestem wielkim fanem pizzy z włoskim salami pikantnym. Zazwyczaj jadam tylko taką, ewentualnie marinara, ale te smaki są naprawdę dobre. Ale myślę, że jednak jakby sosik czosnkowy tu wjechał, byłoby jeszcze lepiej.
No wiadomo, no my jesteśmy prości ludzie. Ja też przypadam za zwykłą margaritą albo tego typu pizzą. To jest fajne, żeby sobie spróbować, żeby móc sobie zdegustować coś innego. Na pewno nie byłaby to pizza, którą bym jadła na co dzień, ale fajnie, fajnie, cieszę się, że w ogóle miałam okazję posmakować czegoś tak.
To ja bym to popsuł. Dawaj to, dawaj to, daj wuja sosu czosnkowego.
Co?
Specjalnie na tą okazję mamy sos czosnkowy. Kompletna odklejka. Jak smakuje najdroższa pizza w Polsce z sosem czosnkowym.
I co, lepiej?
Dobre.
Dobra no, teraz to petarda.
Tak?
Ile ta pizza kosztuje?
800 zł, sosik dostaniesz gratis.
Nie no, wuju, bardzo dziękuję. Ciekawe doświadczenie. Słuchajcie, jeżeli chcecie kogoś mocno, ale naprawdę mocno zaskoczyć, to myślę, że taki prezent może zapaść komuś w pamięć. Także serdecznie Was zapraszam do Redy, do Casa di Paolo. Ktoś musi nam pomóc tu zjeść, ja tego całego nie zjem.
Mamy specjalnego gościa dzisiaj.
Oj, przyjacielu, zobacz. <laughs> Robi wrażenie, każdy zna to wyrażenie, a ta pizza rzeczywiście to jest coś wspaniałego. Wymyślona z okazji Dnia Pizzy i zrobiła naprawdę wielką furorę w mediach.
No bo już miałeś okazję spróbować tego, nie?
Oj, to jest coś pięknego, kocham, kocham. Ja zabieram i uciekam.
Dobrze, kochani, to by było na tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy film. Mam nadzieję, że taki film Wam się podobał. Jeżeli chcecie więcej filmów z testowania dziwnego jedzenia, koniecznie dajcie znać w komentarzu, a my widzimy się już niedługo. Pa, pa!